Cześć, pokażę Wam znowu nasz kemping, tym razem Sant Angelo. Tutaj jest cała mapka, cała plaża. Jesteśmy na numerku trzydzieści jeden, który znajduje się w strefie B, tutaj zaznaczony kółeczkiem. A teraz pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Już robiliśmy sobie grilla i to jest nasz kemping. Nawet hamak już jest rozło- rozłożony. Rodzice, pomachajcie. Jedziemy właśnie y, na drugi kemping, który jak będzie się nazywał? Sant Angelo. W Cavallino. E, będzie tym razem to nad morzem. No i jest ogólnie ładnie. A teraz em, pojadę pokazać Wam cały ten ośrodek. Tak jak z tamtym pokazywałam, tylko że tym razem jest no inny. Jedziemy, jedziemy, omijając inne kempingi, tak jak tam było. Em, Ten kemping, jak widzieliście po samej mapce, jest o wiele, wiele, wiele większy niż tamten, w którym byliśmy po raz, no nie pierwszy, no ale no tutaj we Włoszech po raz pierwszy oczywiście. To jest tylko dziesięć na godzinę, a ja jadę piętnaście iks de. Tu są różne też domki. Jak wam pokazywałam, wszędzie są tutaj już domki, bo a, no i jakby tam na mapce też je było widać. Mam nadzieję, że je zauważyliście. Tutaj są domki po, po prawej, po lewej. Pierwszym naszym punktem tej oto podróży będzie tutaj ten cały jakby, mogę powiedzieć, domek, gdzie są toalety, no jak tam było zmywarnia naczyń, prysznice i pralnia. A teraz jedziemy, omijając inne kempingi oczywiście, na nasz cel główny, który znajduje się tam i był bardzo dobrze widoczny na mapce i też go pokazywałam wam. Ojejku, chyba źle pojechałam, ale to trudno, będzie dłuższa przejażdżka.
Chciałam wam pokazać plażę. I sorry za tak długą podróż, no ale po prostu jakby <sighs> pogubiłam się. Więc ja tu nie mogę wjechać, ale tu jest plaża. Tak, tu jest piasek, słona woda, nie jak tam, że jakieś jezioro. Tu jest morze, plaża. Cześć, właśnie jesteśmy tutaj we Włoszech i pokażę wam, jak wychodzi się tu na plażę. Chciałabym wam jeszcze pokazać takie, no, inne punkciki na właśnie mapkach. Chciałam wam jeszcze pokazać basen, który jest od nas nieźle oddalony, więc no niestety sama tam nie pojadę, ale jutro będzie, patrzcie, tutaj są place zabaw nawet na tej plaży. Bardzo duży plac zabaw. O, teraz już wiem, tu jest to główne wejście. Tu powinnam być od początku, a nie. Jest tu taka um, restauracja, w której jeszcze nie byliśmy. Więc, e, ej, ej, mama.
Ej, znaleźliśmy restaurację, idziemy na piwo.
Halo. Nie!
To na wino.
Nie!
Nie, nie wzięliśmy pieniędzy nawet.
Tu jest jakaś restauracja.
A, standard, pięć pięćdziesiąt, duże. Zośka, co byś chciała zjeść w ogóle?
Tutaj jest taki plac zabaw duży.
Piękne morze.
Tu jest pełno jakichś parasoli i w ogóle, w ogóle, no. A tam jest morze, nasz główny cel.
Ale ładnie. I
I to koniec naszej wycieczki.
dziękujemy.
I no, tu są automaty nawet z kulkami. No, teraz co? Zmierzamy do naszego punktu, z którego zaczęliśmy naszą podróż, który znajduje się, no, dosyć blisko. Bo zajęliśmy sobie przy samej plaży, nad samym morzem, a nie pomyśleliśmy nad tym, że możemy też chcieć iść na basen, no. Jakby moja mama myśli tylko o plaży, więc Nie ma co się dziwić. Troszkę, troszkę się pogubiłam tutaj, więc naprawdę przepraszam za to długie nagranie. Wiem, że nikomu się nie będzie chciało tego oglądać, no ale okej. No i jesteśmy w naszym miejscu, z którego zaczęliśmy nagrywać. No i co? Ja się z wami żegnam. Pa, pa!
Zosia, ale chyba się nie wyszło.